Teraz leżymy nadzy, w przeciwne strony. Przykładasz stopy do moich. Pytasz, dokąd jedziemy.
Dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Dzisiaj przywitał się ze wszystkimi moimi słuchaczami bohater dziewięćdziesiątego drugiego odcinka pierwszego polskiego podcastu o poezji Nadmorze, czyli krakowianin Maciej Bujanowicz, a ja nazywam się Piotr Wiktor Lorkowski i ten podcast od dawna już redaguję. Wiersze Macieja Bujanowicza z tomu Punkt wyjścia niezwykle brzmią nocą, a zwłaszcza nocą jesienną. Wtedy łatwiej nam wczuć się w ich introwertyczny i mroczny klimat, spowodowany także poczuciem okaleczenia, straumatyzowania, uwięzienia, o którym opowiada ich podmiot. Nie powiem, te wiersze czasem bolą, kiedy indziej mogą przerażać, wtrącają nas w poczucie niepewności, czasami w ich przestrzeni poruszamy się po omacku, czasami musimy tutaj zdać się na instynkt, niekiedy odczytujemy je korzystając ze wskazówek symbolicznych. Możemy je także wykładać jak sny, ale zawsze zauważymy, że pisane są słowami wrażliwymi, nadwrażliwymi, że lubią mówić zwięźle, no bo poeta potrafi ograniczyć wiersz także do jednego celnego monostychu. Takie są takie początkowe wrażenia po lekturze Punktu wyjścia, a ten tom ukazał się w ramach serii poetyckiej krakowskiego oddziału Stowarzyszenia Pisarzy Polskich i jest to książka tegoroczna, czyli z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przyznam się, że autor tych wierszy jest moją nową znajomością, chociaż trudno byłoby go nazwać debiutantem, bo zadebiutował przed sześciu laty zbiorem Synkretyzm nocy, potem ukazał się tom o trudnym do wymówienia tytule, tutaj się zatrzymuję, i przypatruje się scenariuszowi wyjątkowo uważnie i wydaje mi się, że ten tytuł trzeba przeczytać. Reloveution, tytuł tomu z roku dwa tysiące siedemnastego oraz tom Łazarz, rok dwa tysiące osiemnasty. Obecnie jako redaktor naczelny Maciej Bujanowicz prowadzi czasopismo artystyczno-naukowe PoWieki, ukazujące się pod auspicjami Uniwersytetu Jagiellońskiego. Po tej prezentacji nie czekajmy dłużej, oddajmy głos jego wierszom.
Noir. Przyziemne niebo. Nad nim ledowe gwiazdy. Powietrze zwilżone odrobiną ciepłej śliny. Przestrzeń nienaruszona niczyją obecnością. Teraz zegar owija wskazówkę wokół szyi. Nokturn. W usta nalej ciszy z nocnego nieba. Niech skapnie na wargi smak księżyca. Lśnią miejskie kły. Nieświeży oddech wypełnia nozdrza. Bez tytułu. Zdejmij opaskę, Temido. Zobacz głowy ścięte na oślep. Sprawiedliwe oczy nie boją się konfrontacji. Wystarczająco dużo było sądów w ciemnościach. Usta są dziurką od klucza, przez którą zagląda świat. Swoim okiem dostrzega niedokończone kształty. Wszystko rodzi się wewnątrz, z dala od wścibskiego wzroku. Pod światło widzimy jedynie zarys. Wsiąkanie Marcinowi Świetlickiemu. Szeroko otwarte oczy zapomniały. Uszy nie pamiętają głosu matki ani ojca, dłonie dotyku trawy. Język nie wie, czym jest woda. Na rodzinnej ziemi milczy tors rozcięty na połowy. Lewe żebro zakopane na cmentarzu pod innym imieniem. Nawet prawe żebro nie wie, gdzie spoczywa. Wszystko na tym świecie to kwestia bólu. Świat to nie zbiór jednostek, choć jest odbiciem ich twarzy. W ciemnościach łatwo mylą się kształty. Wychodzi z nich dziecko. Rozróżnia palcem.
Q. Stany przejściowe przechodzą w nawyki. Być na ustach, nie w bibliografii. Każdy jest przecież kowalem własnego grobu. Łowię wieloryby w kałużach. Z wnętrza wybieram martwą, ale prawdę. Świat zewnętrzny to pretekst do istnienia. W szlafroku na elizejskich polach. Zawsze z językiem wysuniętym w ciemność. Pieśń pierwsza. Motto: nieśmiertelność jest sprawą głupią i smutną Rafała Wojaczka. Punkt wyjścia okazał się ciemnymi ramionami. Lewą ręką zasłoniła oczy zapatrzone w wieczność. Prawą pchnęła w dolinę porośniętą zmysłami. Głupi biegliśmy przez nią w stronę nurtu rzeki, zamiast iść na oślep, ciesząc się każdą igiełką na skórze. Po zdjęciu maski okazało się, że śmiertelny wróg nosi twarz przyjaciela, który swoją niemą pieśnią porusza mieszkające w nas instrumenty. Pętla. Jasne punkty zapalają się w spojówkach od uderzeń stóp. Punkt wyjścia to moment, gdy cisza zaczyna przerażać. Kiedy patrzysz w odpływ zlewu, widzisz czarną otchłań. Większość błędów ludzie popełniają z samotności. Zostaje tylko obsesyjne zapętlanie trasy. Drżenie. Nie umiem wybaczyć niedoskonałości. Sobie i wam. Ręka rysuje krzywą linię. Odpowiadasz, innej nie ma. To ja tworzę. Zwrot. Spójrz w czarne oczy łajki. Za nimi jest wiele miejsca. Konkret pierzcha pod mikroskopem w rozmytej granicy. Życzę ci snu bez powiek. Niech zastąpią je liście.
Dziękuję poecie za udział w dzisiejszej audycji. Jeśli ktoś chciałby głębiej wejść w świat jego wyobraźni, może skorzystać z linków zamieszczonych pod dzisiejszym odcinkiem w wersji audio, rzecz jasna, tym, który znajduje się na platformach Anchor i Spotify, natomiast wersję wideo tego i innych fragmentów, epizodów Nadmorza wciąż są dostępne na Instagramie i na YouTubie. A teraz podziękowania książkowe swoimi nowymi publikacjami obdarowała mnie Apolonia Maliszewska z wydawnictwa Mamiko i to tomiki Anny Paszkiewicz, Lepidoptera oraz Pawła Kobylewskiego, Kobylewskiego Karbunkuł. W poczcie znalazłem także prezent od Czesława Markiewicza, tom pod tytułem Prowincje mojego imperium, zaimki świata. No i książka, oczywiście chciałbym tutaj zachować pewną równość czy równowagę, ale to jest zawsze poetka, która mnie bardzo, ale to bardzo ciekawi. Joanna Wicherkiewicz, od której otrzymałem tom Wielkoludy. O wszystkich wydawcach, o wszystkich autorach myślę bardzo, bardzo ciepło i z wielką wdzięcznością. Nieustannie zapraszam też do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania mojego podcastu dostępnego w wersji audio, jak powiedziałem nieco wcześniej, na Anchorze, na Spotify'u, a w wersji wideo na Instagramie i YouTube. Zapraszam także do zamawiania newslettera, dzięki któremu nie przegapicie żadnej z nadmorskich audycji. W dziewięćdziesiątym drugim odcinku podcastu o poezji Nadmorze, jedynego literackiego medium w Sopocie, mówił do Was Piotr Wiktor Lorkowski. Do usłyszenia niebawem i niech ciągle, bez ustanku sprzyja Wam muza.